Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie kolejną serię z testami. Ostatnio sporo nad tymi testami myślałem i tak na początku planowałem oczywiście, że zrobić to wszystko z wioskami, tak jak wam na jednym odcinku mówiłem, ale też zastanawiałem się, czy robić duże ataki, czy jakieś inne. No i na początku planowałem zrobić duże ataki, żeby te boty też musiały tu sporo rekrutować, żeby mogły się pokonać. Ale wydaje mi się, że może to być znacznie ciekawsze na tych małych atakach. Ostatnio na tym jednym turnieju, gdzie mieliśmy małe ataki ustawione, fajne rzeczy się działy. Sułtan pokonał Fryderyka. Ja też później nagrywałem jeszcze jeden turniej, który wy dopiero zobaczycie później, bo on będzie w przyszłym tygodniu. Tam też się fajne rzeczy działy, nie będę wam mówił dokładnie jakie, bo nie chcę spoilerować, ale no też się fajne rzeczy działy. Więc to trochę skłoniło mnie do tego, żeby właśnie może zrobić coś na małych atakach, ponieważ testy już na dużych atakach były i to nie jedne. Ale nie mieliśmy nic na takich małych atakach, co jest bardziej zbliżone do takich standardowych ustawień twierdzowych. Więc myślę, że zrobimy sobie właśnie jednak takie testy. No i po kolei będziemy brać każdego bota, tak jak zawsze, zmierzy się ze wszystkimi. No i w kolejnym odcinku będzie po kolei każdy brany, żeby sprawdzić, jakie wyniki im wyjdą. Każdy zmierzy się tam z, z każdym po dwa razy, więc będziemy sobie też mogli porównać to z tamtymi testami, jakie wyniki tutaj mamy, jakie były tam, jak to się wszystko zmieniło. No i tak też chyba zrobimy, tylko nie wiem jeszcze, ile pieniędzy damy. Bo tu chciałbym dać trochę więcej pieniędzy z racji takiej, że są boty, które muszą kupić jednostki. Normalnie ich nie rekrutują. Taki właśnie szczur ma pikinierów, wieprz ma też pikinierów, czy ktoś tam inny jeszcze jakichś zbrojnych, więc tu oni by potrzebowali trochę więcej pieniędzy, więc żeby tak było sprawiedliwie, żeby każdemu na wszystko starczyło, myślę, że dwadzieścia tysięcy będzie optymalne. No i zaczynamy. Zaczynamy kolejne testy, dawno testów nie było. Zobaczmy, co to wyjdzie. Jestem bardzo ciekaw tych pojedynków na tych małych atakach. Tutaj są te wioski bez smolnych rowów i wilczych dołów też, to są te najbardziej osłabione, gdzie same budynki im po prostu zostawiałem. Więc zobaczymy sobie gospodarkę, zobaczymy, jak te boty będą funkcjonować, kto okaże się tutaj najlepszy, czy to nadal będzie wilk, czy może jednak ktoś inny, może Saladyn będzie najlepszy. Dobra, tu idealna kontra od węża, to musi być po szczurku. Szczurek, mimo tego, że dostał sporo pieniędzy, trochę za wolny. W pierwszym pojedynku szczurkowi się nie udało, lecimy dalej. No trzeba powiedzieć, że szczurek, mimo tego, że ma większe szanse tutaj wygrać, może i tak mieć ciężko. Na pewno wydaje mi się, że no z kimś powinien wygrać. Nie chce mi się wierzyć, żeby tu przegrał ze wszystkimi. Wąż akurat był za szybki, no bo wąż też za dużo jednostek tutaj robi i też ma trochę łuczników do obrony. Więc kontrę zrobił sobie idealną, ale jakby to było z wieprzem, no przebić się przez pałkarzy też może nie być łatwo. I tutaj leci kolejna kontra. Szczurek, czy ty przegrasz ze wszystkimi? Zasady pod ciebie, pod te słabsze boty, a ty takie rzeczy nadal będziesz robił? Co to jest? Kolejnym botem będzie wilk. No i zobaczmy, jak pójdzie z wilkiem, ale raczej się domyślamy, jak to pójdzie z wilkiem. Szczurek, ja ci specjalnie dałem jeszcze więcej pieniędzy, żebyś ty pikinierów mógł kupić, a ty co? Nadal ci się nie udaje wygrywać. Ale z kimś wygrasz, na pewno. Znajdzie się ktoś, kogo pokonasz, ja wierzę.
A właśnie, też jedna jeszcze zasada co do ataków, bo zawsze mieliśmy coś takiego, że było na przykład pięć ataków, jeżeli się boty nie pokonały, no to był remis. Później na Overlordsie było osiem, jeżeli się nie pokonały, to też remis. Ale tu z racji takiej, że te boty mogą robić naprawdę dużą ilość ataków, to myślę, że ten limit jest tam niepotrzebny, bo przede wszystkim te boty raczej zdążą się pokonać, ale tutaj kontra leci. Szczurek, nie podoba mi się to, co ty tutaj robisz.
Wiadomość od szczura.
No i wracając do tych ataków, tutaj prędzej i czy później te boty i tak się pokonają, więc może jak już to ustawimy jakiś limit lat. Zobaczymy, jak to wyjdzie po pierwszych dwóch odcinkach i później ustawimy na przykład, nie wiem, po siedemdziesięciu latach, jak te boty nie będą mogły się pokonać, jak już robią po pięćset sześćset jednostek, to wtedy może jakiś remis zrobimy. Bo limit ataków jest w moim zdaniem tutaj niepotrzebny, szczerze. Nie chce mi się wierzyć, żeby te boty miały problem z pokonaniem się, więc chyba limitu jakiegoś ataków nie będziemy ustawiać, bo to nie ma sensu. Dobra, Saladyn się długo rozbudowuje. Szczurek, to jest twoja szansa. No i już się rozbudował, no nie no, Szczurek. No kontra to też nie jest teraz najlepszym pomysłem, nie no. Powiem wam, że ja najbardziej czekam na testy Sułtana. Testy Sułtana, on pokazał się naprawdę z dobrej strony. On tu może zrobić wynik, jakiego jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Bo co jak co Sułtanowi też najlepiej nie szło, to trzeba powiedzieć w tych testach. Ale tu, skoro był w stanie wygrać z Fryderykiem, który też już miał sporo kuszników, to nie było tak, że to był jakiś pierwszy atak, gdzie Fryderyk się jeszcze rozbudowywał. To było już po tym, jak się Fryderyk rozbudował, miał sporo kuszników ustawionych, a i tak mu się udało. Więc Sułtan z tymi zbrojnymi naprawdę może być dobry. Tutaj zobaczcie, atak szczurka, no tyle co ma tych kilku pikinierów, ale to jeszcze nic nie daje. Szczurek najmocniejszy to tutaj nie będzie, no niestety, ale właśnie Sułtan, on już będzie się mógł tutaj zaprezentować, bo tu u szczurka raczej będziemy mieli, no możliwe, że piętnaście porażek, patrząc po tym, co się dzieje. Chyba że z jakimś Filipem uda się wygrać. Jest szansa. Sułtan, nie no, Sułtan to jest M V P tutaj. Sułtana to się trzeba obawiać. Sułtan jeszcze wszystkich nas zaskoczy w tych testach, ja wierzę. Bo najlepsze jest to, że Sułtan, to nawet jak wyjdzie w złym momencie, to on i tak będzie jakimś cudem w stanie się obronić. On ma dobrych procarzy, miotaczy i oni bronią nawet przed zbrojnymi. Trochę co prawda ma tych procarzy, ale oni aż tak bardzo nie przeszkadzają.
Wiadomość od szczura.
Oni skupią na sobie uwagę, no bo to jest jednostka, która jest dystansową, więc priorytet jest na nią ustawiony, łucznicy się na niej skupiają, a zbrojni sobie podchodzą i to jest najlepsze. Dobra, ale na razie tutaj szczurek.
Dobra robota!
Chociaż z jednym, no nie bądź taki.
Tutaj Ryszarda możesz zaskoczyć. Nie no, Ryszarda... No w teorii Ryszarda myślę, że mógłby pokonać, ponieważ on dużo łuczników nie ma. Dobry timing trafić i z Ryszardem byłaby szansa. No to nie jest dobry timing, jak ty wpadasz na zbrojnych. Ale tu z dobrym timingiem myślę, że można. Szczurek, pokonasz Ryszarda? Już kiedyś Ryszard zostałeś chyba pokonany przez Szczurka, więc uważaj. Zły timing, ale się obroni. Chyba, albo i nie.
Wiadomość od szczura.
Tu nic nie zostało.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być.
Na razie same porażki. Aż nawet nie muszę nic zapisywać, bo po prostu to się zapamięta.
Wiadomość od szczura.
Fryderyk, w pierwszym rzędzie nic się nie udało tutaj zrobić. Oj, Fryderyk, czy ty się obawiasz tych testów na tych atakach? Fryderyk coś czuje, że boi się tych testów, szczerze. Jak będzie odcinek z Fryderykiem, to będzie się bał jak nic.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze?
Serio spanikował? Myślałem, że tutaj będzie szansa.
Myślę sobie, ehe.
Te jednostki jakby tam poleciały, co prawda no nie był najlepszy timing, bo ta armia Fryderyka ustawiła się jako pierwsza, ale tu mogła być szansa.
Właśnie powinno być, czy nie?
Dobra, Szczurek, dzisiejszy odcinek to będzie nie dość, że szybki, to jeszcze nic tutaj nie zobaczymy ciekawego. Ale z Filipem, z Filipem musisz. To jest dopiero pierwszy atak i tu też nawet zbrojnych nie ma. Patrzcie, jak Szczurek by tylko teraz uzbierał ten atak i miał trochę pikinierów, to jest jego wygrana. Tylko żeby w rycerzy nie wpadł. Okej, rycerze nic nie zrobili, ale tam już łuczników kupił dużo. Dobra, też się nie uda. Szczurek.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze?
Jeszcze będzie panikował przez rycerzy. Oj, dobra.
Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czy nie?
Zobaczcie, nawet Filip z taką ilością zbrojnych, on też będzie mógł być całkiem ciekawym botem. Nie dość, że będzie mógł blokować, a tu zblokować będzie całkiem łatwo, bo tu wszystko jest odsłonięte, można kogoś naprawdę zniszczyć mocno.
Sprawy mają się dobrze? Myślę sobie, myślę, że tak y, właśnie powinno być, czy nie?
Plus jeszcze ma katapulty, Filip też będzie mógł zaskoczyć w tych testach. Bo taki nawet marszałek, który ma problem z uzbieraniem ataku, tu to jest dla niego największa szansa. Marszałek, który ma problem z uzbieraniem czterystu jednostek, tu będzie mógł przynajmniej zaatakować. I też będzie mógł coś namieszać. Też jakieś wyniki Wilkowi czy komuś może uda mu się popsuć, kto wie. Tu wyleci atak? Tak coś czułem.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak.
Dobra, pierwsze dwa odcinki to mogą być bardzo szybkie, bo coś czuję, że w następnym odcinku z wężem pójdzie mniej więcej podobnie, tyle że widać, że wąż może ze szczurkiem wygrać, to będzie ta różnica.
Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czy nie?
Ale węża raczej też w większości tak będą załatwiać szybko.
Ale później jak się zaczną kolejne odcinki, jak będzie Wieprz, Wilk, Saladyn, to się zaczną ciekawe testy. Ciekawe, czy ktoś zrobi tutaj piętnaście zero właśnie. Bo Wilk kiedyś chyba... Czy Wilk miał takie testy, że zrobił piętnaście zero, czy tam było czternaście jeden remis? Nie pamiętam.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o
Ale Wilk kiedyś naprawdę wszystkich pozamiatał i to chyba na średnich atakach właśnie było. Wtedy były normalnie zamki, więc Wilka pokonać było ciężko i chyba Wilk miał, jak dobrze pamiętam, same zwycięstwa albo tam jeden remis tylko z Saladynem czy coś takiego. Więc tu ciekawe, czy ktoś też będzie miał piętnaście zero. Tu wydaje mi się, że sporo botów mogłoby mieć piętnaście zero, chociaż no, na tym wilku może być tak, że jakiś remis będzie albo coś, albo będzie zawsze ta porażka jedna. Ale dużo botów mogłoby zrobić, jakieś trzynaście winów czy coś takiego. Myślę, że na spokojnie.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze.
Dobra, Szczurek, czy ty możesz chociaż raz...
Myślę sobie, ehe, myślę, że tak y, właśnie powinno być, y, czyż nie?
Ja tu sobie jeszcze na telefonie odpaliłem notatnik, żeby zapisywać, kto ile ataków będzie tam ewentualnie robił. Tutaj zwycięstwo, tu porażka, tu coś, tu coś. A nawet nic nie muszę zapisywać, piszę piętnaście razy porażka i będzie tyle, no.
Odszedł.
Szczurek, weź się za siebie. Szeryfa zaskoczyć też będzie ciężko. Szczurkowi brakuje właśnie jakiejś katapulty, żeby gospodarkę zacząć rozwalać, cokolwiek. A i też w ogóle co do szeryfa, to kiedyś się na jednym z odcinków zastanawiałem, czy szeryf ma ten fajny zamek, który ma tak do boku zrobiony. I jak ostatnio usuwałem właśnie smołę plus wilcze doły, to tak, tam jest, trafił się jeden z tych zamków. Więc ciekawe, czy się pojawi w tych testach, ale jest ten jeden zamek, bo tu jeszcze ta gospodarka jest odsłonięta, to jest ryzykowne. Ale właśnie na tych ustawieniach, plus jeszcze jakby miał ten zamek, gdzie ma tą gospodarkę schowaną tak bardziej do boku, szeryf też może wymiatać.
Sprawy mają się dobrze? Ehe.
Szeryf naprawdę dobrze się pokazuje w takich ustawieniach.
Myślę sobie, ehe, myślę, że tak y, właśnie powinno być, y, czyż nie?
Dobra, Szczurek, załamujesz nas wszystkich.
Idiota!
Wszyscy przyszli dzisiaj na ten odcinek zobaczyć twój podbój. Jak ty wygrywasz, jak to są ustawienia pod ciebie. Myślałem, że chociaż tutaj się może uda. Nie no, jak ty z marszałkiem nie dasz rady, to będzie kpina trochę, ale widzę, że możesz mieć ciężko. Ale teraz patrzcie, jakby... Nie no, to musisz najpierw obronić. Obronił się, ale marszałek też zacznie zbierać.
Sprawy mają się dobrze?
Zobaczcie, marszałek wcale taki słaby może tutaj nie być.
Myślę sobie, ehe, myślę, że tak y, właśnie powinno być, y, czyż nie?
To jeszcze rycerze i katapulty go zblokują, dobra. No i no, gdybyśmy mieli ustawione średnie czy duże ataki, marszałek by nic nie zrobił. A tak, Jezu, ile tu rycerzy było, co to jest? Marszałek jest na tych atakach naprawdę niebezpieczny.
Taki atak zbrojnych to jest straszny.
Sprawy mają się dobrze.
Plus jeszcze do tego rycerze i katapulty.
Myślę sobie, ehe, myślę, że tak...
Masakra. No i ostatnia szansa.
Pelony.
Szczurek. Opata można załatwić. Opat najlepszy w obronie nie jest i nawet nie ma dużo łuczników. Jakbyś już na starcie w pierwszym odcinku zepsuł opatowi wyniki, bo byś go pokonał, to opat może najlepszym botem się tutaj nie okazać. Było blisko, no już tam tych mnichów zaczął na szybko dokupować, ale to była szansa. To naprawdę była szansa. Ale teraz ten atak będzie coraz mocniejszy. Szczurek, ty masz gorszy timing, czemu ty później zawsze wychodzisz?
Od szczura.
Sprawy mają się dobrze?
Gdyby to Szczurek pierwszy wyszedł, to on by wygrał.
Ehe, myślę, że tak
No dobra, więc pierwszy odcinek mamy zrobiony. No niestety muszę tutaj Szczurkowi wpisać piętnaście porażek. Nie udało się z nikim wygrać, więc tutaj nawet nie mam co za bardzo wpisywać. Nie trzeba będzie nic porównywać. piętnaście porażek wpisane. No i to by było na tyle w tym odcinku. Pewnie jakoś, może te testy będziemy robić dwa razy w tygodniu. Zobaczę, na razie pokończę tam jakieś serie. Myślę, że te testy sobie szybko zrobimy, bo tam pewnie w grudniu jeszcze nas będzie czekała jakaś fajna aktualizacja w edycji ostatecznej, to też może sobie coś będziemy mogli porobić, jakieś turnieje w końcu tam z chęcią bym chciał zrobić, więc liczę, że coś takiego w grudniu będzie można robić. No i myślę, że kolejny odcinek będzie jakoś za tydzień, bo jeszcze tam parę zaplanowanych już mam, ale później może po dwa będziemy sobie tak robić, jedne w piątek, jedne w poniedziałek, żeby to jakoś w miarę szybko poszło. Więc niedługo będą testy węża. No mu powinno pójść trochę lepiej, tym bardziej, że on w teorii, licząc jakby od drugiej strony, też ma już jakieś zwycięstwo ze Szczurkiem, więc tutaj może więcej się uda namieszać, ale najbardziej to jestem ciekaw tego zawodnika, tutaj o, to będzie bestia. Więc to by było na tyle, trzymajcie się do jutra do dziesiątej, na razie.